Ja bardzo się cieszę, Państwo przyjechaliście, bo jak pojawiają się media, to zawsze gdzieś jakaś tragedia. I jest przesyt złych wiadomości. Ja może tak troszeczkę już, jak to młodzi mówią, pospoileruję, ponieważ na najbliższej sesji Rady Miejskiej będą podejmowane już działania praktyczne zmierzające do finalizacji tego, co gdzieś od jakiegoś czasu toczy się pomiędzy organem prowadzącym a naszą szkołą, a mianowicie zostaną przeznaczone środki finansowe na całkowitą modernizację kotłowni, przy której jesteśmy. Czyli piece, które nie nadają się do już użytkowania, nie zostaną jedynie podmienione, ale w sposób taki kompleksowy ta kotłownia zostanie unowocześniona i będzie działała tak, aby bezinwazyjnie mogła ogrzewać tak budynek szkolny, bo to jakby priorytet, zapewnienie dzieciom odpowiednich warunków codziennej nauki, jak i również serce mieszkańców Paczyny, czyli basen. Bo jak Państwo pewnie wiecie, ten basen to inicjatywa społeczna sprzed wielu lat. Basen, który dla mieszkańców jest też ważnym komponentem tej szkoły, wyróżniającym ją w całym, myślę, powiecie, jak nie województwie. Stąd będą podejmowane już decyzje dotyczące przekazania określonych środków i rozpoczęcia całej procedury przetargowej, bo jak Państwo się spodziewacie, inwestycja będzie musiała podlegać tutaj odpowiednim przepisom dotyczącym zamówień publicznych. Temperatura w salach między 19 a 21 stopni, myślę, że nie jest temperaturą, żeby można mówić, że ktoś marznie. Więc od tak naprawdę niedzieli wieczora stosujemy takie ogrzewanie, można by powiedzieć, interwencyjne, polegające na używaniu dmuchaw i grzejników. Inwestycja jest bardzo duża i no, jeżeli można pozyskać środki zewnętrzne, to trzeba to zrobić, prawda? Jest to działanie racjonalne. Stąd działania, które będą na Radzie, tak? Stąd przesunięcie ze środków własnych, jak nie mam tego, chyba że jeszcze w międzyczasie pojawią się jakieś informacje o środkach zewnętrznych. Może tak być. Tutaj ja nie jestem już kompetentna. Są osoby w urzędzie, które śledzą na bieżąco, patrzą, czy jest jakakolwiek perspektywa, żeby jednak no, odciążyć gminę w tej bardzo dużej inwestycji.
Ile lat mają te piece?
Piece zostały zamontowane w 2009 roku.
Pani dyrektor trzyma tutaj ewidentnie rękę na pulsie, pomoc rodziców i tak dalej. Czyli nie mamy powoli się o co martwić?
Kolejny etap rozmów z gminą, kolejne nasze plany przybliżyły tą perspektywę takiej stabilizacji i takiego dobrego działania codziennego, bez skupiania się na awaryjności, podejmowaniu różnych prób i szukaniu rozwiązań. Także Mam zapewnienia organu prowadzącego, że tutaj to wszystko będzie biegło swoim torem. Terminów niestety nie przyspieszymy.
Wczoraj byłam w szkole, rozmawiałam z panią dyrektor, żeby zdiagnozować ten problem. Pani dyrektor trochę była zdziwiona, że jest taka informacja, że jest zimno w szkole. Zresztą poszłyśmy do sali, pokazywała mi, gdzie są nagrzewnice, jakieś grzejniki, które tutaj i Rada Rodziców, i mieszkańcy zorganizowali. I faktycznie w tych salach ta temperatura jest odpowiednia, można prowadzić zajęcia. Także tutaj się rodzice i mieszkańcy zmobilizowali i też nauczyciele, prawda, żeby te dzieci miały ciepło w szkole. Po jakiejś tam diagnozie okazało się, że jakiś koszt naprawy tych kotłów no, jest niewspółmierny do tego, żeby to naprawiać, ponieważ gwarancji serwis tutaj nie daje, a koszty są dosyć duże. Gmina zaproponowała, że zrobi projekt na modernizację całej tej kotłowni, łącznie z wymianą kotłów. Natomiast no, największy chyba problem to są rury, które są już od iluś tam lat. Na pewno są zakamienione, nie ma przepustowości i warto by było od razu przy tej inwestycji też to wziąć pod uwagę, żeby to wymienić. Przy okazji być może i grzejniki, bo to trzeba sprawdzić, w jakiej one są kondycji, prawda? Czy ich stan techniczny odpowiada temu, żeby mogły jeszcze funkcjonować.
Czy na najbliższej sesji będzie podjęty właśnie ten temat?
Prawdopodobnie tak, bo to jest jakby priorytet, to trzeba załatwić jak najszybciej i podjąć jakieś działania, więc myślę, że nie ma nad czym zwlekać i ja też będę po prostu tutaj wnosić o to, żeby tym się zająć priorytetowo.
W szkole podstawowej w Paczynie doszło do awarii. Uszkodzone zostały dwa piece odpowiedzialne za ogrzewanie budynku. Awaria jednego z nich miała miejsce już w zeszłym roku, a kolejnego pod koniec marca bieżącego roku. Dyrektorka dokładła wszelkich starań, by zapewnić uczniom możliwe najlepsze warunki. Na jej prośbę rodzice dostarczyli dmuchawy, którymi dogrzewane są klasy. Z powodu braku ogrzewania nieczynny pozostaje również szkolny basen, perełka miejscowości i obiekt, z którego korzystali nie tylko uczniowie, ale i mieszkańcy. Teraz wszystko zależy od decyzji burmistrza oraz radnych i oni zdecydują, jakie będą kolejne kroki w kierunku placówki.